Cześć! Do tego odcinka wybraliście Magic Masalę i Thai Sweet Chili, ale postanowiłem, że z okazji Bo mogę dnia zjemy sobie bardzo dobrą parę smaków, którą zaproponowała w komentarzach moja dziewczyna. Kasia, lecimy z koksem. Cenę znacie z poprzednich odcinków, to średnio cztery zeta w przeróżnych sklepach, do wyboru, do koloru. I tak nie uda wam się ich kupić wszystkich w tym samym sklepie. Trzeba iść do wielu.
Dzisiaj mamy dwa bardzo dobre w teorii smaki. Robimy ciach ciach i próbujemy.
Dzień dobry.
I tak naprawdę jak dla mnie oba te smaki są bardzo dobre. Tak wygląda krab. Smacznego. Mm, okej. W prażynkach krewetkowo-krabowych lubię smak. Mogłyby być intensywniejsze, ale nie są. Nie przepadam za to za teksturą. Tutaj smakuje to zupełnie tak samo, tylko właśnie intensywniej. Jest to smaczniejsze i ma to inną formę niż ta gumowo zapowietrzona prażynka.
Co ty na to, Pepi? Chyba jest okej, nie?
Teraz mi jeszcze przyszło do głowy, że one smakują dokładnie tak jak te twardsze, takie a la cheetosowo-maczugowe chrupki o tym właśnie smaku. Dobre. Mocne osiem i papryka smacznego. Przeważnie w takich przypadkach zawsze mówię, że są bardzo wędzone i to jest prawda, ale pierwsze, co mi przyszło do głowy, to to, że są bardzo gorzkie. To jedna z pierwszych papryk, która jest bardziej gorzka niż słodka.
Co ty na to, Pepi?
Jedno, czego nie rozumiem, to dlaczego ta dystrybucja tej przyprawy jest tak bardzo nierówna, bo jest ona bardzo dobrze widoczna na krańcach, ale tutaj, gdzie jest ta przyprawa? Jest aż przezroczysty ten chips. One są świeże, nie są zleżałe, nie są zwietrzałe, ale ten smak bardzo szybko zanika, bardzo szybko ucieka i mimo tej ilości przyprawy one tak naprawdę średnio w sumie czymkolwiek smakują. Jestem zdziwiony, że ta ocena będzie taka niska, ale sześć? Wbijajcie na Discorda, link do niego macie w opisie kanału. Zapraszam was również na ciągle toczący się turniej Daj Lepszego, czyli wybieramy na karcie społeczności najlepsze chipsy.
Lajkujcie ten film dla Pepi
i dla Hisako również. Na razie.